Siema, witam Was na moim kanale. W tym odcinku pokażę Wam klucz udarowy akumulatorowy firmy Milwaukee Mid Torque. Zapraszam. Także witam Was w tym odcinku, taki trochę nietypowy. Gadam ze sypialni. Ogólnie tak, ja się dosyć długo przymierzałem do różnego typu tam kluczów tych akumulatorowych, żeby sobie kupić, bo troszkę działam tam przy samochodówce, tak trochę z pasji i chciałem sobie trochę uprzymilić trochę pracę i żeby nie kręcić aż tyle tymi grzechotkami i tak dalej. Kupiłem sobie pomocnika małego w postaci tego klucza. Trochę tam poobserwowałem rynek. Ludzie niektórzy mają tam Dewolty, jakieś inne Hitachi i tak dalej. Ja chciałem coś innego, a z racji, że jestem w kraju, jakim jestem i gdzie większość ludzi też używa i poleca właśnie te narzędzia właśnie z firmy Milwaukee, to żem sobie sprawił. Kupiłem sobie klucz akumulatorowy Milwaukee. Jest to Mid Torque na baterię 18, 18V. Sorry, i mam ten klucz od ponad roku, no bo kupiłem sobie go na pod choinkę, na prezent, bo kiedyś trzeba sobie kupić. No i mogę coś nieco opowiedzieć o tym kluczu, także myślę, że Was to zaciekawi. Także na początek sobie powiem kilka takich specyfikacji. Ja tu sobie też ściągę naszykowałem, bo po roku czasu już trochę zapomniałem, bo ino się robi, tym i robi. Mogę co nieco o tym powiedzieć. Więc tak. Ja zdecydowałem się na Mid Torque, bo Milwaukee ma takie trzy podstawowe takie te wielkości tych kluczów. Jest low torque, trochę mniejszy od tego, ta głowica jest zdecydowanie mniejsza, jest trochę poręczniejszy, tam waga nie pamiętam jak ile tam waży. I on tam ma coś, ile on tam miał? Chyba 310 Newtonów na odkręcaniu. Ten ma 3 stopnie i ma 130 na pierwszym stopniu, tak? No, 130 na pierwszym stopniu, 550 na drugim stopniu i 610 na tym trzecim stopniu na odkręcaniu. To mi w zupełności wystarczy, tylko że jest podstawowa zasada, żeby kupić ten klucz od razu z baterią 5-amperową. Chyba że macie tam z innych narzędzi te baterie 5-amperowe, to dobrze, bo wiadomo, że te baterie teraz pasują do wszystkich innych narzędzi z rodziny Milwaukee i tak dalej. Także polecam od razu kupić sobie z piątką baterią, chyba że już macie, bo ten 1 amper tam na odkręcanie dużo roboty robi. I tu miałem kilka testów sobie tam zrobiłem w międzyczasie na baterii 4-amperowej i na baterii właśnie tej 5-amperowej i niektóre śruby w kołach, które tam dosyć długo nie były odkręcane, ta 4-amperowa bateria sobie nie radziła, a zapiąłem piątkę i poszło, nie? Także od razu sobie kupcie z tą piątką.
Nie przerażajcie się czasem ładowania piątki, bo piątka ładuje się w tej baterii, w tej ładowarce Rapid Charger jakieś 60 minut, coś takiego mniej więcej. Także to jest to dosyć szybko. Tę czwórkę się ładuje może 45 minut, także to nie jest właśnie taki długi czas. Także jeżeli macie dwie, czy tam już powiem, niech będzie na bogato trzy baterie, to robicie ciągiem tym kluczem. No ja się zdecydowałem na mid torque, bo mi to wystarczy, bo tak jak się przyglądam, to większość tych kluczy pneumatycznych to też tak ma 600, 600, 650, no 700, takie porządniejsze, nie? No nie wiem jak teraz, bo tam odkąd zacząłem używać klucza akumulatorowego, to tam pneumatem się przestałem interesować. Głównie też chodziło o to, nie? Bo do pneumata zawsze trzeba mieć ten kompresor, ten przewód, kurde, i to zawsze rozciąganie tego przewodu, zwijanie, ten przewód zawsze się tam gdzieś pałętał pomiędzy nogami i właśnie to mnie też tak denerwowało przy pracy. No a tak trochę amatorsko robię przy tych samochodach, także mogę też co nieco powiedzieć, co mnie denerwuje, co nie. No i zdecydowałem się właśnie na ten klucz, bo jest to trochę poręczne, wygodne i tak dalej. Brakuje mocy, to zmieniam baterię i jadę dalej. Co dalej? Klucz ma... Ogólnie są dwa modele tego klucza. Różnią się tylko tym trzpieniem, na którym montujemy tam nasadkę. Ten jest na nasadkę oczywiście 1, 2, 1 drugą, czyli taki jest nasz standard, znaczy nasz standard. No taki podstawowy jest, podstawowy rozmiar nasadek. I różnią się one tym, że jeden ma właśnie pin, tak jak ten mój. Nie wiem, czy tu będzie widać, nie chcę za bardzo przesuwać, bo ten fokus, no nagrywam telefonem i ten fokus trochę kijowo łapie, najwyżej potem zdjęcie zrobię. A drugi jest właśnie z friction ring, który jest ten pierścień na końcu trzmienia i polecamy właśnie kupić tym z pierścieniem. O co chodzi? Chodzi o to, że ta wersja, która ma ten trzpień tutaj, ten pin tutaj na tym trzpieniu, jest do pracy nad głową. Nad głową. Chodzi o to, że czasem nasadka potrafi nam się tak jakby zablokować na nakrętce czy tam w śrubie, nie? Ten, kto pracuje czy tam robi przy mechanice, czy coś, przy konstrukcjach, spotkał się z tym, że dokręcał czymś, nawet nasadką czasem koło dokręcamy i ta nasadka potrafi nam się zakleszczyć, zostać w tej śrubie, czy tam w nakrętce i ciężko jest ją wyciągnąć, dlatego ten pin przytrzymuje na tą nasadkę, czyli jak na przykład byśmy pracowali nad głową, powiedzmy taką nasadką 30 i ona powiedzmy zostałaby, a za chwilę by spadła, to byśmy ją w głowę dostali. Przynajmniej tak mi się to wydaje, że o to chodzi, bo właśnie ten drugi, ten z tym pinem Nawet na stronie chyba Milwaukee jest podane, że overhead, nie? Czyli nad głową. No ja niestety wcześniej zakupując ten klucz nie wiedziałem o tym, no ale też cena była spoko, bo ja kupiłem w sumie tylko same body, nowe body, samo body i za fajną cenę i kupiłem właśnie z tym pinem. O co chodzi z tym pinem? Chodzi o to, że jak mamy te wrzeciono, ten trzpień, to tu mamy ten pin tak jakby. No jak wsuniemy sobie nasadkę, no to tutaj jest usko na tym pinie i ta nasadka po prostu się zawsze blokowała na tym. Trzeba było zawsze jakiś tam śrubokręt sobie płaski wziąć, wbić to i żeby nam nasadka dopiero wyszła, nie? No przy friction ring, przy tym pierścieniu nie ma z tym żadnego tam problemu, także lepiej, nie? No co tu jeszcze? No waga z baterią, no tu jest czwórka, ale waga z baterią piątką to jest 2, 2,5, 2,4 kg. Podświetlenie LEDowe z przodu, silnik bezszczotkowy oczywiście, technologia fuel, czyli tam pełne wykorzystanie tej baterii i trochę tam przy zaoszczędzeniu tego zużycia tej baterii, także całkiem spoko. Są też te klucze wypuszczane na rynek tutaj europejski i na rynek amerykański, bardzo łatwo je rozpoznać, bo te klucze wypuszczane na rynek amerykański, one właśnie tutaj w tej naklejce tutaj z tymi tam specyfikacjami jest inny numer katalogowy, inaczej jest wpisany numer katalogowy i właśnie macie tutaj te podkreślone te wszystkie warning i tak dalej na żółto, nie? Na pomarańczowo bardziej. No, na pomarańczowo. No, także a na rynek europejski to właśnie to jest całkiem inny numer, nie? No. Także tyle. Co jeszcze? No wiadomo, pasek, uchwyt na pasek. Tu powinien być jeszcze sznurek dodatkowo, ale ja go wykręciłem, bo mi, no, przepraszam, bo mnie denerwował. Także no, podkręcamy sobie teraz, sami zobaczycie, jak to mniej więcej chodzi. Ja tu będę przy takim Vivaro robił, także zobaczycie sobie mniej więcej, czy wam taki starczy, czy nie. Jak nie, to jeszcze potem jest high torque, no i tam już jest 1360 N przy odkręcaniu. Także już ma czym to zakręcić, nie? Także lecimy z odkręcaniem. Dobra, mam podniesione na pierwszy strzał, pójdzie koło.
Zapomniałem czegoś zrobić na początku, ale myślę, że będzie dobrze. Teraz śruba z piasty. To jest nasadka 36, czyli będzie 32. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę mnie deszcz zastał, jak to normalne dzisiaj taka pogoda w kratkę, ale lecimy dalej. Teraz odkręcimy sobie zacisk i potem zwrotnicę od amortyzatora. Najpierw się go trochę poluzuje. No ładnie wyszedł. Z tyłu mamy niestety wywarę na 18 klucz. Śruby z jarzma. Dlatego trzeba przegub użyć. Ja ogólnie nie lubię tego przegubu, ale jak trzeba, to trzeba.
Mam trytkę naszykowaną. Jeszcze trochę. Dobra, zacisk mam podwieszony. Dobra, zostały mi teraz te dwie śruby tutaj. I jeszcze tutaj takie małe, no tych małych już nie będę ruszał, bo to wiadomo, że to odkręcę. Tutaj mi właśnie zostały dwie takie. A, jeszcze drążek kierowniczy. Tak ogólnie nagrywam tym razem telefonem dla testu też. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie no, tych nie będę ruszał, bo te trzeba wybić. Także te już sobie daruję. Także to było... A nie, chociaż w sumie jeszcze jedną śrubę możemy wykręcić. Także tamta też była chyba ruszana niedawno, bo był przegub wymieniony. I teraz mamy trochę tak kiepsko tutaj, bo tu jest... Nie jest ta śruba w linii, tak jakby. Może będzie ciężko trochę odkręcić. Ale myślę, że pójdzie. Także mniej więcej tak ten klucz wygląda w pracy. Myślę, że Wam się mniej więcej podobało. Jakbyście chcieli kupić ten klucz, to na stronie Milwaukee on tu jest, ja tu mówię, bardziej funta Wam powiem, bo w Wielkiej Brytanii siedzę. No to na stronie Milwaukee on kosztuje z dwoma bateriami 5-amperowymi, ładowarką szybką i tam walizką. No wiadomo, walizki to nie będziecie zawsze używać. Zależy, jeżeli ktoś tam mobilnie pracuje, to będzie używał. No jest on tu z watem za 360 funtów. Także jest cena całkiem spoko. Ja za swój dałem, za samo body, bo baterię miałem. Za samą body dałem 900 zł. I z drugiej ręki. On był nowy, tam nigdy nie używany, normalnie w pudełku i tak dalej. Ja dałem za niego 900 zł za samą wodę, nie? Myślę, że to jest fajna cena. Jak sobie wejdziecie tam na OLX-a i na Allegro, to na pewno coś znajdziecie. Co do baterii, no baterię tą 5-amperową to można za 250 zł tam chyba idzie dostać, z tego co tak mniej więcej się orientuję. No z drugiej ręki też można dostać, tylko trzeba uważać strasznie, bo One są wszystkie te baterie na mikroprocesorze, teraz wszystkie, czy tam Milwaukee, czy tam DeWalt, czy tam jeszcze jakieś inne, czy tam Bosch, one mają tam jakąś swoją tam ilość określoną tych ładowań. Jeżeli ją przekroczymy, no to ona po prostu już nie będzie przyjmować, nie będzie się ładować, nie? I także z używanymi tak, no wiecie jak to jest, no jak kupicie nowe, to macie nowe i macie tam jakąś gwarancję i tak dalej, a jak kupicie używaną, to potem nie wiadomo, czy ona trzymie, czy nie trzymie, czy z jakiego powodu ktoś tam sprzedaje, nie? No ale jak ktoś chce na przykład na początek czy coś, to można spróbować sobie kupić używaną, nie? Czasem niektórzy tutaj po prostu się pozbywają tego, bo na przykład już nie chcą tym robić czy coś, no to tam nie wnikam w to i za jakieś nieraz śmieszne pieniądze chcą to oddać, nie? No, a ja zdecydowałem się na Milwaukee z racji tego, że tam mam jeszcze kilka innych narzędzi. Jak ktoś by chciał coś tam, jakiś inny film, jeszcze mam tam kątówę, jakieś tam inne mniejsze klucze, mniejsze, większe. Także myślę, że Wam się podobało. No cena całkiem spoko. Myślę, że jak ktoś się przymierza do zakupu właśnie czegoś już z takiej wyższej półki, to myślę, że to jest dobry zawodnik i na pewno będziecie z niego zadowoleni. Także no to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Myślę, że Wam się podobało. Jak Wam się podobało, to zostawcie kciuka. Suba możecie też zostawić. Myślę, że tych filmów będzie teraz troszkę więcej. Także pozdro.